Hello TuChanelStory. Poznaję tego kota z filmików Alex in Malta. Pozdrawiam i polecam kanał. Można się podszkolić w języku angielskim. Alex mówi po angielsku. Bardzo się cieszę, że tu jestem. Aż nie mogę w to uwierzyć. Bardzo dużo słyszałam rozmów w języku polskim. Na ulicy, w hotelu. Dużo Polaków. Pozdrawiam serdecznie.